Czyścisz się, Kiciuś. Mój kotek się czyści. I akurat nie ma czasu dla mnie. W momencie, kiedy go nagrywam. Ona nie ma czasu dla mnie. Bo futro trzeba wyczyścić na noc. Widzicie, że jest noc za oknem? A to jest zaledwie dwudziesta pierwsza. O, nareszcie troszkę czasu się znalazło. Kotek znalazł troszkę czasu dla mnie. Mmm, jakie to przyjemne. No, nareszcie myślałam, że już w ogóle nie będziesz miała czasu dla mnie. Taka zajęta czyszczeniem futra. Mm. Ona specjalnie tak mruczy, żeby nikt tego nie usłyszał. I znowu nie ma czasu dla mnie. Brak czasu. Kotek zajęty czyszczeniem futra. No dobra, nie przeszkadzam ci.